Dziś wyruszyliśmy w podróż do Dalmacji, chorwackiego raju i jednego z najpiękniejszych elementów świata europejskiego. Jeśli chcesz dowiedzieć się trochę więcej, zostań i obejrzyj film do końca. Dalmacja to kraina historyczna leżąca w Chorwacji, Bośni i Hercegowinie oraz Czarnogórze. Rozciąga się wzdłuż wybrzeża Morza Adriatyckiego od wyspy Pag aż do Zatoki Kotorskiej. Geologicznie zbudowana w większości ze skał wapiennych. Krajobraz dalmacki to silnie widoczna rzeźba krasowa. Gdyby porównać krasową rzeźbę terenu do Polski, Dalmację można by nazwać chorwacką Jurą Krakowsko-Częstochowską. Najsłynniejszą polską osobą, która wręcz kocha Dalmację, jest Robert Makłowicz.
Główne miasta Dalmacji to Split, Szybenik, Zadar, Kotor oraz Dubrownik. Nasz film skupia się zaś na tym ostatnim. Zapraszamy Was na krótką wycieczkę po okolicach Dubrownika na rowerze. Dalmacja słynie z oliwek, drzew cytrusowych i winogron, a także oryginalnej kuchni regionalnej. Dalmackie wybrzeże jest wyjątkowe na skalę światową, dlatego wyodrębniono nowy typ wybrzeża zwany dalmatyńskie, a dziewięćdziesiąt pięć procent jej powierzchni pokrywają góry dynarskie. Podjazdy, zjazdy, tunele w górach i mosty to częsty widok w tych rejonach. Drogi ciągną się serpentynami wokół gór, a mimo to zdarza się tam mniej więcej tyle samo wypadków, co w Polsce na prostej drodze. Zapraszam Cię serdecznie do podziwiania tych pięknych krajobrazów Dalmacji.